Powiat kozienicki ma bogatą historię i kulturę, ciekawe tradycje oraz wspaniałe walory krajobrazowo-przyrodnicze. Pierwsze wzmianki o początkach osadnictwa na terenach obecnej ziemi kozienickiej znajdują się już w kronice Galla Anonima z 1096 roku. Niespełna 400 lat później, 1 stycznia 1467 roku w Kozienicach urodził się przyszły król Polski, Zygmunt I Stary. A to zaledwie dwa fakty. Na ziemiach powiatu kozienickiego odcisnęła się historia, zostawiając ślady nie tylko te monumentalne. W Grabowie, o którym pierwsze wzmianki przypadają na 1382 rok, kiedy zlokalizowano na tym terenie wieś na prawie chełmińskim, zachowało się wiele wartych zobaczenia miejsc. Jednym z nich jest znajdujący się w centrum przy drodze nr 730, jadąc w kierunku Warki, wybudowany w 1897 roku budynek austriackiej Strażnicy Granicznej. Na Pilicy przebiegała bowiem granica zaborów. A po trzecim rozbiorze Polski w 1795 roku Grabów znalazł się w zaborze austriackim. Budynek został przebudowany w latach 20., obecnie natomiast stanowi siedzibę Urzędu Gminy Grabów nad Pilicą.